Witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dziś mamy 14 kwiecień. Tu się nic nie zmieniło. Tu mamy trzy króliki. Ładne, duże, rosną sobie. Dwa białe, jeden znowu taki czarny murzynek. Te trzy samce ze stajni. Ten rudy jest bardzo ładny. Dalej. Jak widać, już liście są. Tego samczyka. Tej samicy już tu nie ma. Jak widać, po tym samczyku są bardzo ładne młode. A tu mamy trzy samce. Tego jednego już nie ma. Jak widać, kury uciekały tu. Grzebią pod spodem. No tą samicę. Tej młodej też tu już nie ma. Poza tym i tak ją zaczęła gryźć. A tu mamy tą samicę. Jak widać, ma trzy króliki. Dwa takie szaruchy. Jeden biało-czarny. No i widać, o, już się jej nie spodobało, że ją złapałem jednego.
Łącznie tych królików było 9, z czego dwa zdechły, nie wiem z jakiej przyczyny dokładnie. Były w gnieździe już zdechnięte. A reszta wyciągła się za cyckiem i były na klatce, po prostu zamarzły i tak już bywa. Jak to powiedział pewien gość na YouTubie, mając żywe zwierzęta, trzeba się liczyć z tym, że się będzie miało martwe zwierzęta. To by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.